Wielokrotnie się przekonałem, że degustując wina z ludźmi, którzy deklarują swoją miłość do wina, którzy wiem, że wydają swoje pieniądze na wino, kiedy ja im proponowałem lekkie czerwone wino, które ma dwanaście procent alkoholu, którym ja się zachwycam, bo tam jest jakaś w ogóle nieprawdopodobna aromatyka, wiesz, jakieś, jakieś niuanse mineralne, ale to wszystko jest w takich bardzo cienką kreską rysowanych rejestrach. No to widziałem, że oni przez grzeczność dopijają te butelki, a teraz ja wybieram, dobra? I staje pr- priorat na przykład, wiesz, czyli wina po piętnaście procent alkoholu. A ja wiem, to potrafią być fantastyczne wina. Bardzo często zdarza mi się, że po wypiciu jednego kieliszka nie mam ochoty na więcej. Tak, że, że, że to jest taki zachwyt. Oczywiście ja, ja, ja doceniam to, e, doceniam kunszt, do, do, doceniam wyjątkowość tego wina, ale gdzieś tam już chyba nie chce mi się pić takich win.